Cześć, ja jestem Andrzej i dziś wam pokażę bonusową gierkę, którą odblokowaliście za 15 tysięcy złotych wpłacone na tym maratonie. Nie przyjechał do nas na ten event Kyży, więc ktoś go musi zastąpić w prezentowaniu bonusowych gierek. Ja taką gierkę zgłosiłem, dostała się. No to na szybkości. Zaczynamy nową gierkę, ale to nie będzie zwykła gierka, bo musimy włączyć wszystkie światła, żebyście cokolwiek widzieli. To nie jest jeszcze czas startu. Start czasu? Jedno z tych dwóch. To możemy pominąć. Czas się rozpocznie dopiero, jak zrobię pierwszy krok, więc jak to zrobię, to oddam po prostu głos do studia, bo mamy parę rzeczy do przeczytania. 3, 2, 1, start!
No hej, mam trochę backlog, więc spróbuję się wywinąć z niego. Na początku, sorry Dzikusek, miałem głupawkę, ponieważ Skakun wpłaca 50 zł i <clears throat> Dzikusek, jak bardzo skibidi jest ten run, kiedy programy VR, Arbas pozdrawia GSPS.
The sunset light in this house is the saddest thing I've ever seen.
No, udało mi się tym razem. Rejter Nomika wpłaca 5 zł i mówi: pozdrawiam blacharzy w publiczności i pewną osobę, Rare, która pewną emotkę proponowała w pewnym miejscu.
I just want to sleep. When I'm in the attic, it almost feels like Lonnie could still be there.
No już blacharze były run temu u Dzikuska.
She's just downstairs.
I dalej mamy Norek wpłaca 300 złotych
I'm just waiting to hear her pull down the hatch and come running up. I'm gonna go up to the attic and wait.
i dał mi copypastę. Here we go.
Przygotujcie się na czas. Czas! To było Gone Home w wersji nowszej, bo nie pokazałem takiego jednego triku, więc w międzyczasie, kiedy Charles będzie jeszcze czytał, ja odpalę może starszą wersję gry, której nie odblokowaliście i pokażę tylko tego skipa, nie zrobię runa, bo nie zapłaciliście.
Katie, I'm so sorry that I can't be there to see you in person. That I can't tell you what is missing. But I hope as you read this journal, that you'll understand why I had to do what I did.
No to tyle, lecisz.
Dobra, copypasta od Norka. Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenie. Wstaję rano za 15 trzecia. Latem to już widno. Za 15 trzecia jestem ogolony, bo golę się wieczorem, śniadanie jadam na kolację, <laughs> więc tylko wstaję i wychodzę. No ubierasz się pan, w płaszcz jak pada. Opłaca mi się rozbierać po śniadaniu? A, fakt. Do PKS mam 5 kilometry. O czwartej za 15 jest PKS. I zdążasz pan? Nie, ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i nie zatrzymuję się. Przystanek idę do mleczarni, to jest godzinka.
Uwaga, skip. Uwaga, skip. I to wszystko ode mnie.
The sunset light in this
Lecisz dalej.
Dobra.
house is the saddest thing I've ever seen.
Potem szybko wiozą do mnie do Szymanowa. Mleko, wiesz pan, ma najszybszy transport, inaczej się zsiada. W Szymanowie zsiadam, znoszę bańki i łapię EKD.
When I'm in the attic, it almost feels like Lonnie could still be there.
Na Ochocie w elektryczny do stadionu. A potem to mam już z górki, bo tak, 119, przesiadka w 13, przesiadka w 3, 4, 5 i jestem w domu.
She's just downstairs. I'm just waiting to hear her pull down the hatch and come
To znaczy w robocie. I jest za 15 siódma. To jeszcze mam kwadrans. To jeszcze sobie obiad jem w bufecie. To po fajrancie już nie muszę zostawać, żeby jeść. Tylko po prostu do domu i góra 22:50 jestem z powrotem. Golę się, jem śniadanie i idę spać.
Wow, nice. No, to było Gone Home. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dalszych wpłat.
I całe 300 poszło na Slytherin. Dzięki.
Zapraszam do dalszego oglądania. Hej!
I'll be with you. Yeah, times are rough, this time I see it too. All this bullshit drama, I can see right through. Everybody wants something they can't.
Czy zawsze Cię ciekawiło, po co są te wszystkie pliki w katalogu gry? I co w nich jest? I jak je przerobić? A może w sejwie jest za mało złota? Lub po prostu w końcu chcesz nauczyć się korzystać z hexedytora? Zapisz się na jesienne szkolenia z plików binarnych i heksedytorów od Hexarcana. Od bitów i bajtów do struktur i narzędzi. A dla zaawansowanych parsery i rozgryzanie nieznanych formatów. Taniej do końca sierpnia z kodem GSPS. Na szkolenia zaprasza prowadzący Gynvael Coldwind.
Me there. Yeah, you can take me there. Yeah, you can take me there. I see you and you see me too. We may be broke, but we see the truth. All this bullshit drama, I can see right through. Everybody wants something they can't have, so they gon' put it on you. Wherever you go, yeah, you can take me there. Over the ocean, I can see us there. Let's run away and be forever young. We'll catch the sun where there's no need to run. Wherever you go, yeah, you can take me there. Yeah, you can take me there. Yeah, you can take me there. Yeah, you can take me there.
When it's coming at you like monsters in the night, and you feel the danger that makes you wanna hide. When the cards are stacked against you and you're standing on the edge, now's the time, now's the time. Think about all the dreams you keep inside. Think about all the ones you love. I know this beating heart will be my guide. I know that we can overcome. When the world's so cold and we lose.